Kompania, baczność! Za mną! Marsz! Kierunek na wprost! Kompania! Stop! Szereg lewo! Północ! Kompania, spocznij! Ja, porucznik Ryszard Wybraniec, serdecznie witam mieszkańców Nowego Miasta Lubawskiego. Od dziś stajecie się na nowo częścią Polski. Decyzje traktatowe przyznały tę ziemię naszej ojczyźnie. Powracają do Polski po 126 latach niewoli. Panie burmistrzu, przekazuję panu tę flagę jako symbol złączenia z Rzeczpospolitą.
W imieniu mieszkańców Nowego Miasta Lubawskiego witam Armię Polską, która przybyła dziś do nas. Jesteśmy wdzięczni panu, panie poruczniku, i pana żołnierzom. Po wielu latach wróciliśmy do Polski. Zawsze byliśmy Polakami i zawsze będziemy. Witam wasz oddział chlebem i solą.
Baczność! Krok w tył, marsz! Na ramię! Broń! Do salwy honorowej! Trzyma! Ładuj! Salwą! Ba! Ładuj! Salwą! Ba! Ładuj! Salwą! Ba! Zabezpiecz! Broń! Przez pierś! Broń!
Drugi szereg, krok na wprost, marsz! Kompania, spocznij!
Szanowny Panie Burmistrzu, Panie Starosto, służby mundurowe, dostojni goście, Szanowni Państwo. Przede wszystkim bardzo dziękuję za zaproszenie na uroczystość 104. rocznicy powrotu Nowego Miasta Lubawskiego do Polski. Dziś, jak 104 lata temu, w samo południe z dumą i wdzięcznością zwracamy się ku przeszłości, celebrując ten historyczny moment. Powrót Nowego Miasta Lubawskiego do Macierzy to wyraz wyjątkowej determinacji i miłości do ojczyzny, której dzisiaj cieszymy się owocami. Patrząc wstecz, widzimy, jak wiele udało nam się osiągnąć jako społeczeństwo. Stajemy na fundamentach, które zbudowali nasi przodkowie. Życzę nam wszystkim, abyśmy potrafili pielęgnować ich dziedzictwo. Niech ta rocznica będzie dla nas inspiracją do budowania wspólnoty opartej na wartościach tolerancji i szacunku dla innych. Szanowni Państwo, dziś jak nigdy wcześniej powinniśmy pamiętać, że wolność nie jest nam dana raz na zawsze. Dlatego powinniśmy ją każdego dnia pielęgnować. Stawiać na otwartość, dialog i współpracę, zamiast zacietrzewienia, nienawiści czy braku szacunku do drugiego człowieka. Przyznam, że ze wzruszeniem dojeżdżałem tutaj do Nowego Miasta od strony mojej Lubawy i pomyślałem, że to kolejna rzecz, która właśnie łączy nasze miasta, przepraszam. To, że tego samego dnia, 19 stycznia 1920 roku, administracje obu miast z rąk niemieckich przeszły do rąk polskich. Panie burmistrzu, raz jeszcze dziękuję za organizację, za godne obchody tego wydarzenia. To ważne, że pamiętacie o tych, którzy poświęcali swoje życie, zdrowie dla niepodległej Polski. Cześć i chwała bohaterom.
Jest takie miasto, z pewnością dobrze je znasz. To nowe miasto piękniejsze od innych miast. W herbie lew z różą króluje od wielu lat. O nowe miasto, o nowe, tu człowiek dla człowieka jak brat. O nowe miasto, o nowe, tu człowiek Dla człowieka jak brat. W całym miasteczku od domu, idąc do domu, radością rozkwita miasto różą czerwoną. A miasto liczy już prawie 700 lat. O nowe miasto, o nowe, tu człowiek dla człowieka jak brat. O nowe miasto, o nowe, tu człowiek dla człowieka jak brat.